Witam bardzo serdecznie. Dziś w naszej skromnej kuchni będę przygotowywał mleko migdałowe. E, robię to dla mojej, ponieważ ona od czasu, kiedy przyszliśmy na, na dietę ketogenną, e, pije oczywiście herbatę bez cukru, ponieważ jest to dieta zerocukrowa w naszym wykonaniu, ale musi sobie do niej dolać trochę mleka, żeby jakby złagodzić smak. Natomiast mleko jest również substancją, mleko krowie, substancją, która nie jest do niczego człowiekowi potrzebna, więc żeby umilić jej spożywanie napoju herbacianego, postanowiłem zrobić mleko migdałowe. Jeżeli pójdziecie do sklepu i weźmiecie z półki karton z mlekiem migdałowym, no to zobaczycie długą listę składników, jakieś gumy, guary, nie guary, guary, coś tam jest, jakieś zagęstniki. E, czy to jest słodzone, czy nie słodzone, w każdym razie jest tam cała masa substancji, która nie jest nam, nam do niczego zupełnie potrzebna. E, ja zrobię mleko migdałowe, używając w zasadzie trzech składników. Migdałów, szczypty soli i wody. I na pewno wyjdzie pyszne. Jak przygotowujemy migdały? Należy migdały namoczyć. Powinno się je moczyć przez dwanaście godzin. Ja tutaj pokażę, jak te moje migdały wyglądają. One są już namoczone i wypłukane. E, należy je moczyć przez co najmniej dwanaście godzin. Przyznam szczerze, że te moje to się moczyły nawet czterdzieści godzin. E, są pięknie napęczniałe. Tak. Tak, no jak to migdały. Nic szczególnego, jeżeli są w takiej postaci nierozgryzionej. I teraz tak, dlaczego płuczemy, a po, po, po namoczeniu płuczemy je dokładnie, żeby pozbyć się całego tego, tej zawiesiny, która jest w wodzie, w której one leżały. One zwiększają pięknie swoją objętość. Płuczemy je, żeby wypłukać z nich enzymy hamujące kiełkowanie. W momencie, kiedy te enzymy wypłuczemy, nawet jeżeli one były w jakiś tam sposób, nie wiem, zakonserwowane poprzez prażenie, chociaż te nie były prażone, zawsze mamy tam element tego wzbudzonego życia zielonego w środku i one są zdrowsze. Czyli jakby robimy to mleko ze skiełkowanych, ze skiełkowanych migdałów. Tu jest szklanka migdałów, suchych, szklanka suchych migdałów. No, jedźmy z, to, jedźmy z koksem.
Wsypujemy szklankę takich właśnie migdałów do miksera. W zależności od tego, jak gęste i zawiesiste ma być nasze mleko, możemy dać dwie szklanki wody, czyli dwukrotną objętość migdałów, które już tam mamy. Cztery, wtedy będzie mleko takiej średniej gęstości, lub do aż, aż, aż do sześciu szklanek, wtedy będziemy mieli taką rzadką konsystencję, zupełnie rzadką. W zależności od do czego będzie nam potrzebne. Ja dam trzy szklanki wody, żeby być tak mniej więcej po środku. Wodę przegotowaną i wychłodzoną. Niektórzy polecają wodę, niektórzy zalecają wodę filtrowaną, ale woda filtrowana nie ma żadnych minerałów. A może damy cztery szklanki. Dokładnie cały dzbanek. Teraz dodajemy szczyptę soli, ponieważ sól jest potrzebna do wszystkich potraw. Dam większą nawet taką szczyptę. Niektórzy dają ćwierć łyżeczki, niektórzy dają nawet pół łyżeczki soli. Dobrze. I teraz w tym momencie, w zależności od tego, czy chcecie mieć mleko słodzone, czy niesłodzone, można dodać jeszcze daktyle. Jeden daktyl będzie mało wyczuwalny, ale już dwa, trzy, cztery daktyle dadzą, cztery daktyle dadzą wyraźny, słodki posmak. W związku z tym, że my jesteśmy na diecie niskocukrowej, ja nie daję żadnych daktyli tutaj, tylko zaczynam to mleko miksować. Zamykamy urządzenie, włączamy prąd i teraz tak. Ustawiam program, który ma długość około półtorej minuty. Pozwólcie, że to zrobię. To jest Green Smoothie na tym Tefalu. Jeszcze wszystkiego nie rozpykałem, on ma minutę dwadzieścia. Jeżeli trzeba będzie, to dokręcimy troszeczkę. Miksujemy tak długo, aż znikną te duże kawałki, będą, będzie widać tylko malutkie takie drobinki rozdrobnionych migdałów. Chodzi o te brązowe skórki, które zostawiamy, bo są istotne. Uwaga, i robimy hałas.
Wygląda na to, że nasze mleko jest już gotowe. Zostawmy to na jakieś dwie minuty, żeby wszystko osiadło i uspokoiło się w środku. Upłynęło czasu ani dużo, ani mało, ale dokładnie tyle, ile upłynęło. I myślę, że czas już spróbować, co tam, co nam wyszło. Także urządzenie jest wyłączone. Ja ustawiłem, ustawiłem maszynę na Green Smoothie, na zimny program, ponieważ to jest urządzenie, w którym też można gotować zupę. Prawdopodobnie macie gdzieś tam z boku zasugerowane, jak leśna baba gotuje tutaj zupę kalafiorową w tym. Otwieramy sobie spokojnie i delikatnie. Tak wygląda mleko jeszcze w dzbanku. Piana na nim pięknie sobie osiada. Do filtrowania użyję sitka, takiego zwykłego z drobnymi oczkami. Oraz akurat dziś będę używał takiego czepka, który się zakłada na głowę przy produkcji żywności w kuchni, czy gdzieś tam, takich chroniących, żeby włosy nie wpadły do, do pożywienia. Włosy osób, które przygotowują to pożywienie. I zaraz zobaczymy, jak to zadziała. No i tutaj, prawda, tak jak widzicie, leci mi gdzieś bokiem, bo ja zawsze gdzieś tam porozlewam albo nieważne. Ja tutaj trochę tam przemieszam. Się zebrało nam dużo tego pyłu, właściwie nie pyłu, tylko tej miazgi migdałowej na dnie. I teraz tak, tę miazgę można pięknie wykorzystać. Wystarczy ją porządnie odcisnąć, wysuszyć i użyć jako dodatek do mąki migdałowej. Teraz wlewam drugą porcję, żeby to wszystko rozdzielić, całą tą zawiesinę od gotowego mleka.
Zawiesinę po wyciśnięciu i wysuszeniu można mieszać z mąką, z migdałów. Można z tego prawdopodobnie zrobić, ja pomyślę, co z tym zrobić, ale można to wykorzystać również jako samoistną bazę do jakichś tam krakersików ketogenicznych czy ketogennych. Ja, prawdę mówiąc, robię to mleko nie tylko ze względu na zwykłą herbatę dla mojej kobiety, ale również ze względu na to, że chcę jej przyrządzić matcha latte. Matcha latte to jest takie latte zrobione z herbaty, a nie z kawy. I ono przy diecie ketogennej ma za zadanie, jest nazywane po angielsku cravings killer, czyli morderca chcicy, w sensie zachcianek pokarmowych. Jeżeli ktoś jest na diecie keto, to może się spotkać z pokusą ogromną zjedzenia czegoś słodkiego, zjedzenia chleba czy czegoś takiego. I ta matcha latte to jest zielona herbata z różnymi dodatkami, o tym będzie odcinek. Ta matcha latte powoduje, że mózg otrzymuje sygnał, że jego zachciewajki, zachcianki zostały zaspokojone i osoba będąca na diecie ketogennej ma to z czaszki, czyli nie musi się martwić tym i nie musi walczyć z własną, z pokusami. Tutaj jeszcze trzeba troszeczkę ten, tą zawiesinę, która już nam się pięknie oddzieliła, trzeba ją odcisnąć, a w zasadzie trzeba ją wydoić, ponieważ mleko pozyskuje się w procesie dojenia. Czyli wydoimy nasze migdały. Wziąłem miskę, ponieważ w misce, nad miską łatwiej jest to wszystko robić. Pokażę Wam, jak to idzie. Idzie to dokładnie tak, jak dojenie krowy. Można robić to w ten sposób, że od dołu ściskamy i a mleko, migdałowe mleko leci. E, polecam mycie ręce. Umyć dokładnie ręce przed procesem dojenia, tak żeby nie, nie robić sobie mleka z brudem, no mówiąc krótko. I teraz tak, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jaka, jak to jest z tą matcha latte, nie tylko z tym, ponieważ będę robił całą serię filmów o napojach w diecie keto, różnych rozmaitych, nie tylko poranna kawa z ghee, czyli z masłem klarowanym, ale również kilka innych, to polecam subskrybowanie. Subskrybujcie, żeby niczego nie przeoczyć. Tam jest taki dzwoneczek obok napisu subskrybuj i no właśnie, żeby być na bieżąco. Więc spróbuję, jak to mleko smakuje teraz i jak będzie smakować po schłodzeniu, ponieważ w trakcie mielenia w tym mikserze, mimo że to był program na zimno, temperatura mieszaniny wzrasta. Rzucam cień na łyżkę. Bardzo smaczne. Trochę mi się kojarzy w smaku z sokiem marchewkowym, ale to jest bardzo daleka reminiscencja i takie coś bardzo, bardzo delikatnego. Zobaczymy, jak się będzie zachowywać za godzinę, może za półtorej po wyjęciu z lodówki. I tak, wyszedł nam całkiem przyzwoity dzbanek, to jest dokładnie litr napoju, który się schłodził pięknie. Trzeba go przykrywać w lodówce, żeby nie przejął zapachów lodówkowych. Zawsze coś tam pachnie. Wygląda jak mleko. Mm. Jest gładziutki. Ma konsystencję takiego dobrego, tłustego mleka. Jeżeli nawet nie lepiej. No, można to pić. Co prawda zrobiłem to nie dla siebie, ale tę ilość przyjmę. Polecam robienie, polecam subskrybowanie kanału, ponieważ będzie matcha latte wkrótce oraz inne napoje dla diety ketogennej, które wspomagają, zapobiegają, pomagają. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, wasze zdrowie.